Przez najbliższe 3 dni oczy całego sportowego świata skierowane będą na Katowice, gdzie rozpoczęła się Światowa Konferencja Antydopingowa. Najważniejszy cel to czysty sport bez zabronionego wspomagania. Nigdy nie będę tolerował oszustów, zapowiedział Witold Bańka. Polski minister sportu będzie nowym szefem Światowej Agencji Antydopingowej. W Sejmie Antoni Macierewicz z Prawa i Sprawiedliwości, w Senacie Barbara Borys-Damięcka z Koalicji Obywatelskiej. To nowi marszałkowie seniorzy. Wyboru dokonał prezydent Andrzej Duda. Ważą się losy Artura W., burmistrza warszawskiej dzielnicy Włochy, złapanego na gorącym uczynku po przyjęciu 200 tysięcy złotych łapówki od dewelopera. Trwa sesja Rady Dzielnicy w sprawie odwołania urzędnika ze stanowiska. Polska walczy o wyrównanie dopłat dla rolników z naszego kraju i Grupy Wyszehradzkiej. Gra toczy się o miliardy euro. Czy uda się przekonać do tego Brukselę? W Pradze spotkali się przyjaciele spójności. Wracamy do kraju, bo w szpitalu klinicznym nr 1 w Lublinie przy zakładzie radioterapii działa hotel. Dzięki niemu chorzy na raka z całej Polski mogą korzystać z nowoczesnych metod leczenia, nie szukając noclegu w mieście. A my za chwilę sprawdzimy gusta teatralne najmłodszych widzów. A co jeszcze w programie? Sprawdźmy teraz. 1800 zł za złotą, 130 za srebrną. Tyle trzeba było zapłacić za monety kolekcjonerskie z Wojciechem Korfantym. Narodowy Bank Polski wyemitował je w ramach serii Stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości. Srebrna moneta ma nominał 10, a złota 100 zł. Międzynarodowy Festiwal Teatralny Boska Komedia ma młodsze rodzeństwo. Właściwie to siostrę, małą boską komedię. To przegląd spektakli skierowany do młodych mieszkańców Krakowa. Sport w Teleexpressie pierwszy raz w historii mogli popatrzeć z góry na pozostałe drużyny PKO BP Ekstraklasy, ale długo to nie trwało. Piłkarze Wisły Płock przegrali we Wrocławiu ze Śląskiem 1-3 i przynajmniej na razie pożegnali się z fotelem lidera. A po sporcie muzyka. W każdy pierwszy wtorek miesiąca prezentujemy subiektywną trójkę najciekawszych zdaniem Marka Sierockiego płyt, które ukazały się w poprzednim miesiącu. Zatem Marku? Pewien bocian ze wsi Topolany na Podlasiu na tyle skutecznie uwił sobie gniazdko, że nie chciał go opuścić, nie odleciał do ciepłych krajów na zimę, postanowił spędzić ją w Polsce. Mieszkańcy martwią się, troszczą o niego, a on nic nie mówi o powodach swojej decyzji. Dziś to wszystko. Zapraszam na jutro na spotkanie z nami punktualnie o 17:00, teraz Teleexpress Ekstra. Do widzenia. Dzień dobry i zaczynamy Teleexpress Ekstra. Na początek czerwień i biel. Wraz ze zbliżającym się świętem niepodległości coraz bardziej w przestrzeni dominować będzie biel i czerwień. Zanim jednak flagi trafią na drzewce i maszty, a kotyliony zostaną wpięte w klapy marynarek, wszystkie muszą opuścić szwalnie, w których trwa symboliczne wzmożenie. Narodziny dziecka to duże szczęście dla rodziców, a w tym przypadku dosłownie duże, bo Aleksander w chwili narodzin ważył prawie 6 kg. Chłopiec przyszedł na świat w poznańskim szpitalu imienia Raszei. To największe dziecko w historii lecznicy.
MPK Łódź funduje kursy na prawo jazdy dla kierowców autobusów. Bezpłatne szkolenie ma zachęcić łodzian do pracy za kółkiem. Zainteresowani mogą zaoszczędzić nawet 6 tysięcy złotych, bo mniej więcej tyle kosztuje zrobienie całego takiego kursu. Lasy skrywają wiele tajemnic i skarbów, ale takiego znaleziska leśnicy z Józefowa na Podlasiu na pewno się nie spodziewali. Pod ściółką znaleźli grot, który według archeologów ma ponad 1000 lat. A my za chwilę sprawdzimy, jakie perełki można znaleźć w galerii powstałej w domu odziedziczonym po babci. Ale nie tylko to w programie. Jaka będzie zima, to gorący temat jesienią. No, może nie w górach, bo tam zimy można się spodziewać o każdej porze roku. Niezależnie, czy przybędzie w bollywoodzkim stylu, niosąc czasem słońce, czasem deszcz, czy powitanie z nią wypadnie chłodno, w wielu miejscach jest spodziewanym gościem. Każda epoka ma swoich bajkowych bohaterów. Marta Guzal w Ekstrasądzie zapytała przechodniów o ulubione animowane postaci. Wigry to niewielka wieś w powiecie suwalskim, leży nad pięknym jeziorem o tej samej nazwie, ale też może poszczycić się wyjątkowym pokamedulskim klasztorem. Historyczny obiekt przechodzi właśnie remont. Pogoda w dworskim stylu, proszę bardzo. Łabędzie i woda. Niby oczywiste dla nich środowisko, ale jeziora Łabędziego na wodzie jeszcze nie było. Tak przynajmniej przekonują twórcy przedstawienia do baletu Piotra Czajkowskiego przygotowanego w Teatrze Opery i Baletu w ukraińskim Charkowie. A gardła kibiców piłki nożnej szykują się już do Ligi Mistrzów. Wieczorem rusza czwarta kolejka tych prestiżowych rozgrywek. Bardzo ciekawie zapowiadają się mecze z udziałem drużyn Polaków. Borussia Dortmund Łukasza Piszczka zagra z Interem Mediolan, a Napoli Arkadiusza Milika i Piotra Zielińskiego powalczy z Salzburgiem. Pora na muzykę. 25 lat temu na szczyt brytyjskiej listy przebojów trafił utwór Baby Come Back, o czym opowie Marek Sierocki. Zapraszam. Energetycznie się żegnamy. Proszę nie zapomnieć o nas jutro o tej samej porze. A teraz program O co chodzi? Dziś prowadzi Tadeusz Płużański. Miłego popołudnia. Do zobaczenia.